No to jeszcze jeden test. S W R na tym paśmie w momencie, kiedy nadaje, to jest dwójka, tak? Czyli teraz mam przełączony na tryb S W R, co on mi tutaj pokazuje, że nie wychyla się dalej niż do dwa. Ustawienie S W R-a na, w samym radiu trwa mniej więcej tak. Już. A radio już się zestroiło i teraz jak nadaje S W R, nawet nie drgnie, S W R jest jeden jeden. Widać to na ostatniej linijce tutaj na dole. No ok, wyłączamy. E, wyłączamy radio. Jak widać, wróciło S W R dwa. Spróbujemy teraz popracować ze skrzynką. To mnie martwi, bo tutaj tego bypassa nie potrafię wyłączyć. W instrukcji jest, że krótkie naciśnięcie przycisku Tone wyłącza, wyłącza. No akurat w tej skrzynce chyba to do końca nie działa, albo, albo jakoś inaczej się wyłącza jednak. E, doczytaliśmy, że długie przyciśnięcie przełącza w tryb automatyczny, tak jak teraz. Przełączam się na F M i zaczynamy stroić. Przed chwilą mieliśmy S W R. Przed chwilą mieliśmy S W R dwa. Teraz mamy grubo powyżej trójki. No, co widać dokładnie tutaj w tym miejscu. Tu pokazuje siedemdziesiąt pięć watów. Tu pokazuje około pięć do dziesięciu watów w tych granicach. To jest potencjometr mocy, ten tutaj. Czyli on jest skręcony. Czyli zestrojenie anteny, która ma powyżej trzech, jest niemożliwe na tej skrzynce. Dziękuję, pozdrawiam, S Q trzy S W D.